Słuchajcie dzieci, tam pod spodem są niedźwiedzie, które za chwilę zobaczycie. Myślę, że będzie to miejsce, do którego szczególnie dzieci będą najchętniej przychodzić.
Uwaga! Ciągniemy do tyłu, do tyłu.
Tu. Ciągnijcie. Nie! Brawo!
Jak ci się podoba ten misiu?
Super randka.
Fajny misiu?
Tak. To jest nie dziadek. To nie dziadek.
Myślę, że pomysł narodził się z przeczytania legendy o Rawiczu. I tak pomyślałem sobie, że miś musi być w tym momencie bardzo przyjazny, taki miły, sympatyczny, taki potulny. I też poprzez tą strukturę sierści, fakturę, żeby też można było się do niego przytulić. Także takie miałem zamiary i myślę, że dzieci to pokazały.
Dużo poprawek pan wprowadzał tutaj sugerowanych przez gminę, czy raczej nie mieli większych uwag?
To znaczy tak, w projekcie był jeden miś. Później przy negocjacjach, jeszcze rozmowach stwierdziliśmy, że faktycznie mogłyby być dodatkowo misie małe. I to takie były poprawki głównie, że dodane zostały dwa misie małe.
Czy z jego wyglądem też coś może się dziać w wyniku działania warunków atmosferycznych?
Nie, tutaj jest zabezpieczony, także nic się nie powinno dziać. Po jakimś czasie, może po kilkunastu latach, może jakaś śnieć, no bo to jest brąz, to wiadomo, nalot może gdzieś się pojawić, ale raczej nie powinno się nic dziać.
Ile on waży?
Około 400 kilo, czyli 361.
Kaje nie widać. Jeszcze raz. Już. Miś! Pierwotny jakiś nasz pomysł był taki, żeby to było odwzorowanie niedźwiedzia z naszego herbu, ale artyści okazali się bardziej twórczy niż nasze pomysły, zaproponowali takie rozwiązanie. No przede wszystkim podobało nam się, że ta jego postawa jest zgodna z tym, co jest zapisane w akcie założycielskim miasta, czyli ta otwartość na inne kultury, na inne wyznania, a teraz otwartość na wiele różnych działań i na wiele inicjatyw, także no, ta poza ma świadczyć i potwierdzać to, że Rawicz jest miastem otwartym.
Czy w mieście pojawią się jeszcze jakieś inne niedźwiedzie? Bo podobno kiedyś było wspominane, że może być ich więcej. Czy na razie na tym?
Oczywiście nie, mamy ten pomysł nadal w głowie, też mamy uzgodnione z twórcą, że jeżeli pojawią się sponsorzy, którzy chcieliby w innych miejscach miasta umieszczać już małe niedźwiadki, będziemy chcieli taką akcję rozpocząć, promować. Zobaczymy, czy będzie zainteresowanie, aby w kolejnych punktach takie małe miśki się pojawiały.
Jak się wam podoba misiu?
Super, powiesz ładnie?
Nie.